A dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Odcinek numer 11, czyli kasa, pieniądze. Ile można zarobić w branży eventowej? Ile zarabiają event managerowie? Ile zarabia agencja eventowa? I żeby fajnie wejść w ten odcinek, mogę powiedzieć krótko tak. Tak, można zarabiać za jedno wydarzenie 10 tysięcy, 20 tysięcy, 50 tysięcy, a zdarza się czasami, że za jedno wydarzenie można zarobić 100 tysięcy. To są duże sumy i one są jak najbardziej realne do zarobienia w branży eventowej. Ale żeby do tego punktu dojść, no nie oszukujmy się, no trzeba już mieć troszeczkę doświadczenia, trzeba być też rozpoznawalnym chociażby agencją na rynku, no i trzeba być event managerem z doświadczeniem, który może obsługiwać tego typu wydarzenia. Ja Wam powiem na przykładzie trochę swoim, trochę swojej agencji, jak to mniej więcej wygląda, jakich mówimy o systemach prowizyjnych, ile to się zarabia. I tak jak robiłem małą sondę wśród innych agencji, to bardzo, bardzo podobnie te rzeczy wyglądają. Oczywiście na pewno są agencje, które mają może jakiś inny system rozliczenia. Nie wnikam. Po pierwsze, gdzie jest podstawowy zarobek agencji? Agencja zarabia w 90% przypadków agencji w Polsce zarabia na prowizji, czyli sumujemy wszystkie koszty, jakie się składają na event i dodajemy do tego prowizję. W większości przypadków, mogę powiedzieć tyle z pełną świadomością, to jest kwota, znaczy to jest wartość 10%. Ona się waha między 10 a 20%. To już każda agencja sobie indywidualnie sobie tutaj tym żongluje i to jest najbezpieczniejszy i najbardziej transparentny temat, który jest stosowany przez agencję. Wiem, że są takie praktyki, gdzie agencje eventowe, jak to się mówi, ukrywają te koszty, ten swój potencjalny zysk, chowając, dodając po prostu do poszczególnych elementów. To powiem Wam szczerze, nie polecam tym wszystkim, którzy będą chcieli założyć własną agencję lub będą działali na własny rachunek, bo to niesie ze sobą dość duże ryzyko. Dość duże ryzyko pod tym kątem, że czasami, no jakby to powiedzieć, chowamy te niektóre kwoty w jakąś usługę, w jakiś element, wiecie, załóżmy catering, nie wiem, czy hotel i jakąś atrakcję, nie wiem, występ zespołu, chowamy większą kwotę, dodajemy po prostu ten swój system prowizyjny i się może okazać zawsze, że gdzieś na etapie produkcji tego wydarzenia klient z tego zrezygnuje i wtedy Wam spada dość mocna część tego wynagrodzenia, więc ja nie ukrywam, że osobiście nigdy nie stosowałem tak zwanego systemu bezprowizyjnego. Zawsze jest to procentowe, prowizyjne, prowizja <laughs> procentowa i słuchajcie, to się najbardziej sprawdza, to ma sens, bo nawet jak jakieś elementy wypadają, no to wtedy, no załóżmy, Ta prowizja spada, ale ona jest zawsze przejrzysta. Dlaczego? Dlatego też, że bardzo wielu klientów, dużych graczy, dużych firm oczekuje tak zwanej przejrzystości faktur, czyli takiej transparentności, gdzie podpisując NDA lub tak zwaną umowę ramową o stałej współpracy, bo bardzo często z niektórymi firmami podpisuje się, odpowiadałem to w jednym odcinku, to chodzi o agencje marketingowe, ale też jeżeli chodzi o eventy, my obecnie jesteśmy aktywni chyba w 2 czy 3 tak zwanych przetargach. Może będziemy wciągnięci na tak zwanego stoka, ale tu też zrobimy kiedyś o tym osobny odcinek. Polega to na tym, że firmy takie duże chcą mieć wgląd w faktury. Znaczy żądają od tego, chcą mieć wgląd w faktury, które zresztą płacimy dla naszych podwykonawców w trakcie realizacji. I dlatego wracając do punktu wyjścia, cały ten system prowizyjny jest jak najbardziej po prostu przejrzysty. Oczywiście prowizję zawsze możemy negocjować i na tym polega ten główny aspekt, gdzie ewentualnie klient, który szukał będzie jakiejś oszczędności, będzie właśnie na prowizji próbował nas obciąć. Czy 10% to jest dużo? No to słuchajcie, no to już trzeba sobie odpowiedzieć samemu, w zależności jaki prowadzisz biznes albo jakim masz skalę. No pomyślcie sobie, że przykładowo robicie event, w którym wszystkie elementy składowe to jest około 100 tysięcy, no a z tego macie 10 tysięcy prowizji. Ale pamiętajmy o tym, że te 10 tysięcy za to jedno wydarzenie to się tak fajnie wydaje, ktoś może powiedzieć, tak jak powiedziałem gdzieś na początku, że zarabiamy te 10, 20, 50, a 100 tysięcy. Bo to jest prawda, żeby było jasne, jako agencja można takimi kwotami operować, ale to są kwoty w dużej mierze jeszcze bez podatku, bez opłacenia ZUS-ów, bez opłacenia kosztów stałych. No to są oczywiście podstawy ekonomii. Mamy koszty stałe. Każda agencja, która funkcjonuje i posiada w swoich szeregach menadżerów, stałych pracowników, ponosi stałe koszty. Więc tak bardzo obrazowo można powiedzieć, jeżeli menadżer, załóżmy, pracuje nad projektem i ten projekt w swoich składowych, na kwadratowych liczbach to zrobimy, będzie miał za 100 tysięcy, dokładamy do tego prowizję 10 tysięcy, no to mamy kwotę 10 tysięcy zysku. O, to była matematyka najwyższej klasy, ale zmierzam do czego? Wyobraźcie sobie, że ten menadżer pracuje nad tym projektem, ma tylko jeden projekt i nad tym projektem pracuje 3 miesiące. Na 3 miesiące przynosi do agencji 10 tysięcy, ale w czasie tych 3 miesięcy ten menadżer też dostał pensję. No pensje w branży Wiecie, no wydaje mi się, że mniej niż 4000 dla początkującej osoby no nie zarabia się. To jest tylko i wyłącznie w górę. Wiem, że w Warszawie stawki dla event managerów, którzy już mają doświadczenie 2, 3, 4-letnie, no to zaczynają się rozmowy od 8-10 tysięcy na rękę, żeby była jasność. Oczywiście tu jest bardzo często, to jest też kolejny punkt, bardzo często jest tak zwany system nie pracy na etacie, tylko pracy B2B, tak? Czyli firma dla firmy, event manager wystawia fakturę. Oczywiście jest to poparte odpowiednimi dokumentami, ale to zostawmy. Wracamy do naszego eventu. I ten menadżer zarobił te 10 tysięcy. Jeżeli przykładowo on zarabia 5 tysięcy miesięcznie, no to prosta kalkulacja, jeżeli 3 miesiące pracował nad eventem, to my nie zarabiamy na tym nic. A wręcz można powiedzieć, idąc dalej, jesteśmy w plecy. Więc to wszystko są, <laughs> no słuchajcie, podstawy ekonomii, tak? Więc to, żeby miało to rację bytu, te 10 tysięcy, które w pierwszym takim rzucie wydają się super kasą, no spłycając to do jednego wieczoru, za jeden wieczór, no to są super, tak? Ale w momencie, kiedy przeliczymy to, bo nie ma eventów, ja nie przypominam sobie, mieliśmy raz jedno wydarzenie, pamiętam, które się wydarzyło praktycznie w ciągu 2 dni organizowaliśmy, ale to też o tym kiedyś opowiem i faktycznie to było najczęściej. Średnia na dzisiaj do organizowania eventów to są minimum 3 miesiące. Czy to jest nawet najprostszy wyjazd, cokolwiek, zawsze te 3 miesiące to jest taka praca. Więc tak jak widzicie, to jest podstawowy zysk, przeważnie pokazujemy w prowizji jako agencje eventowe. Gdzie jeszcze zarabiamy? A to jest, uważam, też kluczowe. No bardzo często dużo agencji ma sporo swoich zasobów, tak? Czy to są jakieś wyposażenia, ogródki dla dzieci, nie dla dzieci, wiecie. My swego czasu mieliśmy zamki dmuchane, praktycznie 2 magazyny dekoracji. No potem trochę żeśmy się przemodelowali, zmieniliśmy model biznesowy i dużą część tych rzeczy, jeszcze jakąś tam mamy, ale dużą część rzeczy wysprzedaliśmy. No, nawet z prostego przykładu, no jeżeli mieliśmy jakąś partię zamków dmuchanych i mieliśmy stałych klientów, no to nie możemy co pół roku czy co roku, na przykład w przypadku pikniku, jechać do tego samego klienta z tym samym zamkiem dmuchanym. Pamiętam, króliczkiem i tygrysek chyba był. Wiecie, no trzeba to zmieniać, więc ten model się zmienił. Więc jeżeli agencje mają swoje zaplecze, bo to nawet patrząc na proste rzeczy, wiecie, ktoś ma swoją mównicę, ktoś ma swoje, na przykład teraz bardzo często takie rentalowo, czy jakieś lady, nie lady podświetlane, agencje też idą w tak zwane technologiczne rzeczy, ktoś ma swoją fotobudkę, fotobudkę 360, no to można powiedzieć, że to jest też dodatkowy twój zysk. Innym punktem, gdzie troszeczkę też zarabiamy, no to jest w wielu obiektach, lokalizacjach, w których realizujemy nasze wydarzenia. No agencja zawsze ma troszeczkę bardziej preferencyjne warunki, zwłaszcza jeżeli się w jakimś obiekcie pojawia kilka razy w roku, no to zawsze gdzieś tam jakaś prowizja dla nas. To jest oczywiście o tyle wygodne, że no klienci też o tym wiedzą, to nie jest jakaś straszna tajemnica, ale tam gdzieś ten parę tych złotych zawsze jest dodatkową kasą wpada dla nas, więc lokalizacje to tak mają wypracowane specjalnie dla agencji. No dlaczego? No to jest tak zwana akcja win-win, tak, że my mając jakąś prowizję zapraszamy, częściej proponujemy naszym klientom te obiekty, no, w których no, też można troszeczkę, troszeczkę zarobić. Więc poza systemem prowizyjnym mamy zasoby własne, w zależności kto co oferuje, kto co ma w swoim zapleczu. Mamy tak zwany system prowizyjny w jakichś obiektach, czyli jakąś tam część tej kwoty za tak zwane przyjechanie dostajemy od obiektów. I mniej więcej można powiedzieć, że jeżeli chodzi o zyski agencji, to tutaj to są te podstawowe punkty, w których się poruszamy. Bardzo tak spłycając, to są przeważnie 3-4 obszary, w których robiąc jeden event możemy pozyskać jakieś zyski dla Ciebie. Czy da się zarobić na evencie, tak jak powiedziałem, 100 tysięcy? Da się. Tylko żeby zarobić na evencie, no to też z prostej matematyki, żebyśmy mieli prowizję na poziomie 100 tysięcy, no to muszą być takie eventy przynajmniej za ten milion złotych. I takie eventy mają miejsce, takie eventy się zdarzają i faktycznie wtedy ta prowizja wynosi, tylko że no już skala takich wydarzeń to nie są rzeczy, które już robimy w 3 miesiące. To już są duże wydarzenia, które się po prostu no, ciągną i nie zawsze, wiecie, no tak jak powiedziałem wcześniej, jeżeli tak w ładnym obrazku, jak to się mówi, żeby to ładnie zabrzmiało, mówimy, że zarobiliśmy na tym evencie 100 tysięcy, no to to jest super, ale z tego 100 tysięcy spada nam 19% podatku z tych kwoty, która zostanie, bo wiecie, nie będę tutaj zaraz coś będzie mi punktował, że źle coś przeliczyłem. Idzie kasa na menadżera, który też pracował na etacie, przeważnie przy projektach za milion złotych, no to nie pracuje jeden menadżer, to pracuje dwóch, trzech. Do tego dochodzi cała praca grafików. Bo co istotne, w Polsce jeszcze nie obowiązuje tak zwany system płacenia za oferty, który już na zachodzie jest dość mocno popularny i jak najbardziej on się sprawdza. Kiedy klient zwraca się do agencji o zrobienie oferty na jakąkolwiek wydarzenie, tam jest ustalona jakaś kwota za przygotowanie oferty. U nas wiem, że były takie próby czynione przez większe agencje, no ale to umarło. To umarło, bo to jest po prostu nierealne. No i przez to robi nam się też taka trochę partyzantka, tak? No bo klient składa czasami zapytanie do 20 agencji, 20 agencji się zabija i wracając do odcinka, który mówiliśmy dziewiątym, kiedy właśnie nasi podwykonawcy, to też nasi podwykonawcy, w sensie wy to żeście zasugerowali, że nagle do jakiejś firmy technicznej zgłasza się 20 firm, no to ja to przełożę inaczej. Co się będzie działo w momencie, jak do jednego obiektu, którego na przykład wskaże klient, Bo powie, że chce w tym i tym hotelu mieć imprezę, odezwie się te 20 agencji. No to wiadomo, że my nigdy już nie wynegocjujemy żadnego rabatu w tym hotelu, bo ten hotel wie, że i tak to sprzeda. Czy on sprzeda to agencji A, czy B, czy C, to i tak wiadomo, że to wydarzenie się odbędzie. Więc to są takie bardzo nieprzemyślane też praktyki i tutaj też zamykamy się na ten taki potencjalny zysk dla nas. Jak to się ma, jeżeli chodzi o zarobki event managerów? No zaskoczę Was. No nie będę tutaj wchodził w detale, ale prawda jest też taka, że jeżeli chodzi o event managerów, to też jest system prowizyjny. Jest on przeważnie oparty na tak zwanym zysku, jaki został wypracowany przy danym evencie. No a z tego event manager ma swoje profity. Oczywiście to jest zawsze wszystko działa w dwie strony. Im większy zysk dla agencji, tym większy zysk dla event managera. Są bardzo, bardzo różne praktyki stosowane przez agencje, te wysokości prowizji. Oczywiście każdej agencji są targety, ile trzeba osiągnąć. To są bardzo skomplikowane mechanizmy. Ja nie będę zdradzał tutaj, jaki jest w agencji, którą ja reprezentuję. No ale no nie oszukujmy się, no jeżeli event manager, który pracuje w agencji, nie miałby systemu prowizyjnego, no to jemu by nie zależało. No to jest chyba naturalne w momencie, kiedy miałby jakąś tą swoją stałą pensję na wysokości jakiejś i nagle by się okazało, że agencja zarabia te 100 tysięcy, a on nie dostaje z tego nic. No to by było w żaden sposób niemotywujące i na pewno by nie wpływało dobrze. Wydaje mi się nawet, powiem szczerze, na event, nie? Więc no, takich praktyk nie ma, jest zawsze system prowizyjny, o którym warto pamiętać. Jeżeli wchodzicie w branżę eventową, jesteście młodymi event managerami, rozmawiajcie ze swoimi przełożonymi, rozmawiajcie ze swoimi zwierzchnikami, jaki Wam proponują system prowizyjny. A jeżeli wchodzicie w to jako agencja eventowa, to ja bym wszystkim rekomendował, żebyście zaczynali od tego, żeby Wasz system prowizyjny właśnie opierał się na prowizji od wszystkich kosztów, jakie są związane z danym wydarzeniem. I to jest najlepsze, najbardziej transparentne. Kombinowanie zawsze ma krótkie nogi i jakieś ściemnianie, no klienci, słuchajcie, no to też, ludzie, z którymi rozmawiamy, oni pewne rzeczy wyczuwają i no nie opłaca mi się, wydaje, kombinować, więc to nie ma tak naprawdę większego sensu. Jeżeli chodzi o ten odcinek Kasa, mam nadzieję, że coś Wam powiedziałem, że trochę zdradziłem tych sekretów i że się Wam podobało. Oczywiście zapraszam do subskrypcji, zostawienia lajka. Jeżeli macie ochotę, komentujcie to. Będziemy do podobnych tematów wracali w najbliższym czasie. Na dzisiaj bardzo serdecznie Wam dziękuję. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia. Hej!